Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj obłędnie pyszna szarlotka brzoskwiniowo-jabłkowa. Bardzo efektowna, z bezą, na delikatnym, kruchym cieście. Do przygotowania tego pysznego ciasta potrzebne będą jajka, cukier, cukier puder, mąka, masło, proszek do pieczenia, cukier z wanilią, budyń, sok z cytryny, jabłka, brzoskwinie i sól. Zaczynamy od przygotowania jabłek. Obrane jabłka kroimy na małe kawałki. I jabłka powinny być oczywiście pozbawione gniazd nasiennych. Następnie przygotowujemy brzoskwinie. Obrane brzoskwinie również kroimy na małe kawałki. Na patelnię kładziemy mały kawałek masła i na rozgrzany tłuszcz wykładamy pokrojone jabłka. Dodajemy pokrojone brzoskwinie. Proporcje jabłek i brzoskwiń mogą być dowolne. Owoce posypujemy 2 łyżkami cukru. Mieszamy i przesmażamy przez około 5-10 minut, najlepiej pod przykryciem. Dodatkowo, według uznania, można dodać cynamon. Soku z owoców nie odparowujemy, tylko dodajemy 2-3 łyżki budyniu, na przykład śmietankowego lub waniliowego. Budyń można zastąpić mąką ziemniaczaną. Dokładnie mieszamy i jeszcze krótko podsmażamy, tylko do zgęstnienia. Następnie oddzielamy żółtka od białek i przygotowujemy kruche ciasto. Do misy przesiewamy 2,5 szklanki mąki. Wsypujemy 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia, 1 łyżkę cukru z wanilią lub cukru wanilinowego. Wsypujemy 4 łyżki cukru pudru.
I suche składniki mieszamy. Następnie dodajemy kostkę masła pokrojonego w kostkę. Wlewamy 5 żółtek. Żółtka i masło zasypujemy mąką. I całość zagniatamy ręcznie lub za pomocą miksera. Ciasto wyrabiamy do momentu, gdy będzie miało konsystencję jednolitej kruszonki. Następnie mniej więcej 3/4 kruszonki przekładamy do formy wyłożonej papierem do pieczenia. Kruszonka powinna mieć taką konsystencję, aby można ją było łatwo formować. Równomiernie rozprowadzamy i lekko dociskamy, ale tak, aby ciasto nie było zbite. A teraz przygotowujemy bezę. Do misy miksera wlewamy 5 białek. Do białek wsypujemy szczyptę soli i białka ubijamy na sztywno. Następnie do ubitych białek stopniowo wsypujemy cukier. I białka miksujemy na wysokich obrotach przez około 5-10 minut, aż masa będzie gęsta i lśniąca, a kryształki cukru nie będą wyczuwalne. Na koniec dodajemy łyżkę budyniu i łyżkę soku z cytryny. Całość miksujemy na małych obrotach tylko do połączenia składników. A teraz składamy już naszą szarlotkę. Na ciasto wykładamy podprażone owoce i równomiernie je rozprowadzamy. Następnie na owoce wykładamy ubite białka Białka równomiernie posypujemy pozostałą częścią ciasta. Wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni i pieczemy około 40-45 minut, grzanie góra-dół. Na 15 minut przed końcem pieczenia można wyłączyć grzanie górne i zmniejszyć temperaturę pieczenia do 170 stopni, aby ciasto na górze się za bardzo nie zarumieniło. Polecam wszystkim, lepszej szarlotki nigdy nie jadłam. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!